Cześć, witajcie w nowym odcinku Kuriera Akademickiego.
Na szczęście sesja już za nami.
A przed nami garść informacji ze studenckiego Poznania.
Gotowi? Zaczynamy. P jak Pozimun.
Są to symulacje debat O N Z-owskich polegające na tym, że studenci biorą w tym udział i dyskutują na pewne tematy.
M jak mały medyk.
Podczas spotkania zawsze dzieci, nasi młodzi studenci mają możliwość wysłuchania dwóch wykładów.
N jak Niemen.
Przyjąłem, że każdego roku będziemy obchodzili urodziny Niemena.
P jak P K.
Legitymacja studencka w tej chwili nie jest mi tak potrzebna, więc uważam to za dobrą formę <laughs> biletu.
Ania, co trzymasz w rękach?
Dla Twojej wiadomości to jest książka. Stąd czerpiemy wiedzę. Swoją drogą przydałaby Ci się.
Ja wolę uczyć się w praktyce.
To nie do końca jest możliwe.
Jest możliwe. Przekonaj się sama.
Większość studentów ma już dość siedzenia nad książkami. Zdobywanie wiedzy to ważna rzecz, jednak zastosowanie jej w praktyce jest jeszcze ważniejsze. Może to właśnie ty chciałbyś sprawdzić swoje umiejętności w zakresie negocjacji, stosunków międzynarodowych i polityki. Jeżeli tak, to już zarezerwuj sobie dni od drugiego do piątego maja, bo właśnie wtedy odbędzie się Pozimun.
Są to symulacje debat O N Z-owskich polegające na tym, że studenci biorą w tym udział i dyskutują na pewne tematy związane właśnie z problemami współczesnego świata.
Zanim jednak oczarujesz innych swoimi dyplomatycznymi umiejętnościami oraz siłą perswazji, musisz zgłosić się do udziału w wydarzeniu.
Przede wszystkim trzeba się zarejestrować na naszej stronie internetowej w w w kropka pozimun kropka org. Aplikacje przyjmujemy do szesnastego marca dla osób, które nie potrzebują wizy i do dwudziestego ósmego lutego dla osób, które te wizy potrzebują.
Masz wyjątkową okazję, aby sprawdzić samego siebie, a to nie koniec korzyści płynących z uczestnictwa w imprezie.
Można też rozwinąć swoje umiejętności po prostu językowe, bo jednak jesteśmy zmuszeni do tego, żeby mówić po angielsku cały czas. Przyjeżdżają ludzie z całej Europy i świata, także możliwość poznania dużo nowych ludzi i, i rozwój, rozwój, jeszcze raz rozwój.
Mhm.
W takim razie nie ma na co czekać i już teraz można zacząć przygotowania. W końcu ktoś musi pokazać innym krajom, kto tu rządzi. Życzymy powodzenia i do zobaczenia w maju.
Ania, pakujemy się w tramwaj i jedziemy na wycieczkę.
Okej, ale najpierw odbierzemy moją nową kartę P K.
P K? Po co ci, skoro mamy legitki?
Dawid, ty nigdy nic nie wiesz. Oglądaj uważnie następny materiał.
Tego chipa niektórzy studenci już niedługo nie będą mogli doładować. A to wszystko z powodu zmian, które Zarząd Transportu Miejskiego wprowadza na rzecz karty P K, czyli Poznańskiej Elektronicznej Karty Aglomeracyjnej.
Karta P K to jest nowoczesne rozwiązanie informatyczne, to jest tak naprawdę nośnik biletów okresowych, ale także te portmonetki, które umożliwi opłacanie przejazdów jednorazowych od pierwszego lipca.
Od czasu wprowadzenia do obrotu kart P K powoli zaczęły być wycofywane komkarty. Czeka to również część studentów, którzy w większości odnoszą się do niej dość niechętnie lub w ogóle o niej nie słyszeli.
No nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie, czy to będzie działało w ten sposób, że my mamy dotykać tych czytników, czy ona będzie automatycznie się kasowała.
Jest tłum ludzi w tramwaju, w autobusie i, i co, mają odbijać za każdym razem?
Niechęć studentów często spowodowana jest brakiem podstawowej wiedzy na temat P K. A co za tym idzie, zmiany zamiast zachęcać do jej założenia odpychają.
Elektroniczne legitymacje studenckie są przystosowane do tego systemu tylko w przypadku legitymacji wydanych w ubiegłym roku, to znaczy tych od sierpnia dwa tysiące trzynastego roku, czyli obecny pierwszy rok.
Ci studenci, którzy kartę P K posiadają, nie narzekają, a nawet potrafią sobie ją chwalić.
Ułatwia mi to poruszanie się po mieście. Nie muszę kupować biletów jednorazowych. Legitymacja studencka w tej chwili nie jest mi tak potrzebna, więc uważam to za dobrą formę <laughs> biletu.
Chętni czy nie, zadowoleni czy wręcz odwrotnie, studenci i tak nie będą mieli wyboru. Większość z nich zmuszona będzie wyrobić sobie kartę P K i może wtedy bardziej się do nich przekonają. W końcu zasady korzystania z biletów długookresowych się nie zmienią, a i niewykluczone, że dodatkowe możliwości, które karta oferuje, staną się jej największym walorem.
Znasz studentów, którzy chętnie chodzą na wykłady?
A czy to w ogóle możliwe?
Oczywiście, za chwilę zobaczysz studentów, którzy nie tylko z uwagą słuchają wykładów, ale także sami je przygotowują.
Natalka Wesołowska ma prawie jedenaście lat. Jej czas oprócz chodzenia do szkoły wypełnia poszukiwanie ciekawostek z historii medycyny. Na jednym ze spotkań w ramach projektu Mały Medyk prawie czterystu małych studentów mogło wysłuchać jej wykładu o znieczuleniach.
Nie wiedziałam w ogóle, jaki miałam mieć, to moja mama mi podsunęła, bo sama, bo sama jest lekarzem, więc y, łatwo nam było.
Natalce w przygotowaniu referatu i prezentacji multimedialnej pomagali rodzice. Prace trwały tydzień.
Pomysł o znieczuleniu wynika z racji wykonywanego przeze mnie zawodu. Jestem położną, siedemnaście lat pracowałam na sali porodowej i byłam świadkiem zmian, jakie, jakie wniosło znieczulenie.
Wykład o znieczuleniach wzbudził wielkie zainteresowanie u dzieci. Po prelekcji pytań nie było końca. Dzielna mała wykładowczyni odpowiadała na wszystkie pytania.
Za przygotowaną przez siebie prezentację otrzymała dyplom. Po Natalce głos zabrała doktor nauk medycznych Alicja Brożek, opowiadała o węchu. Na koniec prelekcji mali studenci mogli sprawdzić swój zmysł w konkursie rozpoznawania zapachów.
Jest to na pewno zupełnie inna przygoda, zupełnie inaczej trzeba mówić do dzieci, zupełnie inaczej trzeba powiedzieć do studentów.
Projekt Mały Medyk jest całkowicie finansowany przez Uniwersytet Medyczny imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Udział w zajęciach jest bezpłatny. Wszystko odbywa się w ramach Polskiej Akademii Dzieci.
Podczas spotkania zawsze dzieci, nasi młodzi studenci mają możliwość wysłuchania dwóch wykładów. Pierwszy z nich prezentuje ich rówieśnik, dziecko, natomiast drugi wykład ma osoba zaproszona, pracownik uczelni.
Dzieci słuchacze były zachwycone wykładami prelegentów. Być może Natalka lub inny student Polskiej Akademii Dzieci zostanie kiedyś wspaniałym profesorem.
Musisz przyznać, że po ciężkim okresie nauki i sesji przydałby się jakiś odpoczynek.
Rzadko to robię, ale muszę się z Tobą zgodzić.
Według mnie nic nie odpręża tak dobrze jak muzyka.
szesnastego lutego minęło siedemdziesiąt pięć lat od urodzin Czesława Niemena. Z tej okazji w Centrum Kongresowo-Dydaktycznym Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu odbył się koncert, na który przybyli zarówno starsi, jak i młodsi sympatycy artysty.
Dokładnie trzydziestego stycznia dwa tysiące czwartego roku na Powązkach, kiedy chowaliśmy Czesława Niemena Wydrzyckiego, jako ostatniego menadżer takie postanowienie przyjąłem, że każdego roku będziemy obchodzili urodziny Niemena, bo urodziny są ważniejsze od innej daty, daty zejścia człowieka.
Poszczególni goście wykonali utwory z repertuaru znanego wykonawcy. Był to rodzaj hołdu oraz podziękowania dla twórczości Czesława Niemena, którego wkład w rozwój polskiej muzyki jest nieoceniony.
W momencie rozkwitu właśnie polskiej muzyki big beatowej, potem rockowej, yy, można powiedzieć, były takie postacie jak Czesław Niemen, czy właśnie poprzez zespół Niebiesko-Czarni, yy, to było takie przejście, można powiedzieć, do nowej jakby epoki muzycznej.
Oczywiście nie obyło się bez pomocy tych młodszych, czyli studentów Akademii Muzycznej w Poznaniu. Można powiedzieć, że w ich życiu muzyka gra pierwsze skrzypce.
Wiem, że to może zabrzmieć bardzo kolokwialnie, ale dla mnie muzyka jest wszystkim tak naprawdę. Ja, ja swojego życia nie wyobrażam sobie bez muzyki. Tak, tak, tak mógłbym, mógłbym powiedzieć. Dlatego stąd ten kierunek studiów, który, który wybrałem.
Często rozglądamy się za wartością, która mogłaby łączyć pokolenia. Nasza redakcja już taki element znalazła. Jest nim twórczość Czesława Niemena.
A teraz garść informacji z akademickiego Poznania. Niestraszny ci fiskus? Interesuje cię prawo skarbowe? W takim razie nie może cię zabraknąć na ogólnopolskiej konferencji naukowej Magistri Nostri Skarbowości i Prawa Skarbowego w Polsce do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Wydarzenie odbędzie się dnia szóstego marca dwa tysiące czternastego roku od godziny dziesiątej w Collegium Juridicum Novum przy Alei Niepodległości pięćdziesiąt trzy w Poznaniu. Celem konferencji jest zapoznanie się z sylwetkami wybitnych profesorów skarbowości i prawa skarbowego działających na wydziałach prawa w dwudziestoleciu międzywojennym. Do zobaczenia! Już dwudziestego siódmego lutego karnawał zawita w studenckim klubie Akumulatory. W ten wieczór daj się uwieść energetycznej sambie i połącz przyjemne z pożytecznym. To wszystko za sprawą studentów Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa i organizowanego przez nich już po raz czwarty balu charytatywnego. Oprócz zabawy w klimacie Rio de Janeiro za jedyne pięć złotych za wstęp, organizatorzy przewidzieli licytację z atrakcyjnymi przedmiotami. A cały dochód z imprezy zostanie przekazany na rzecz dalszych planów budowy ogrodu sensorycznego przy publicznym przedszkolu na ulicy Limbowej. Bilety do nabycia są w sekretariatach przedszkola i Wydziału Nauk Politycznych i Dziennikarstwa U A M. Gorzkie żale to stare, tradycyjne nabożeństwo kojarzone z nudą i mdłym śpiewem. Dlatego czas to zmienić i w tym celu niedługo rozpocznie się czwarta edycja akademickich Gorzkich Żali. Organizatorzy zadbali o wyjątkową oprawę muzyczną dzięki zaproszonym gościom. Całość odbywać się będzie w każdą niedzielę Wielkiego Postu o godzinie dwudziestej w Kościele Franciszkanów przy Placu Bernardyńskim w Poznaniu. Wydarzenie to będzie miało wymiar nie tylko duchowy, ale i kulturalny. Zapraszamy.
To wszystko, co dla Was przygotowaliśmy.
Kolejny odcinek już za dwa tygodnie.
Pamiętajcie o naszym Facebooku i kanale na YouTube.
Zaglądajcie też na stronę T V P Poznań.
Do zobaczenia!
Cześć!